R D C.
Wakacje na Mazowszu.
Tak, a w czasie wakacji można posłuchać wspaniałych koncertów jazzowych, na przykład w cyklu Room in Bloom, o którym to wydarzeniu artyści opowiedzą Kasia Pietrzko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maciek Kądziela, dzień dobry.
Dzień dobry.
Być może nasze słuchaczki i słuchacze już znają was z anteny i kojarzą to hasło Room in Bloom. Mam nadzieję, że ono będzie się wzmacniać z każdą edycją, a przed nami czwarte spotkanie kameralnych koncertów jazzowych u was w mieszkaniu.
Tak, tak się, tak się, tak się dzieje, że już czwarta edycja. No trochę bombardujemy, bo co miesiąc jesteśmy w radiu yy, dwa razy, dwa razy i, i opowiadamy i zachęcamy i promujemy ten nasz cykl koncertów, który jest no niewątpliwie, tak jak też zawsze <laughs> mówię, bardzo szalonym pomysłem yy, yy, Maćka, ale bardzo oryginalnym i bardzo yy, świeżym po prostu na dzisiejszym rynku yy, muzycznym.
Tak, to, to powiem jako anegdotę i trochę prowokację do tego, że mówimy w kontekście koncertów jazzowych. Byłam dzisiaj w ośrodku rehabilitacji i młody człowiek, który prowadził to spotkanie, zapytałam go, czy słucha funky, jazz. On mówi, że nie, nie, to, to nie, nie, jazz to nie. Ja mówię, ale poczekaj, no to, to są naprawdę bardzo fajne rzeczy. I pomyślałam sobie, że jest chyba takie przekonanie wśród niektórych, że ten jazz to jest trudny. Jakie jest wasze, czy też wasze stanowisko, jak ktoś tak mówi, to co odpowiadacie?
Mi się wydaje, że warto, fajnie to skontrować, że jest prawdziwy i organiczny. Że ten jazz głównie polega na tym, że my przekazujemy uczucia, może nie każdy je łatwo rozumieć, natomiast głównie chodzi nam o ten przekaz właśnie naszych uczuć, emocji, bo robimy to przez improwizację w jazzie, która może się wydawać na pierwszy rzut oka trudna, natomiast jak ktoś przyjdzie na koncert, szczególnie taki kameralny, gdzie ta, e, e, gdzie ta odległość między sceną a publicznością, gdzie ta bariera jest zatarta, gdzie ludzie, nie ma jej, tak, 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 my jesteśmy tak naprawdę wszyscy w salonie razem, czy gramy, czy siedzimy i słuchamy, więc mi się wydaje, że warto, e, warto przyjść i spróbować właśnie się do jazzu przekonać u nas w salonie.
Nie ma jej. Kasiu, teraz ty.
Teraz ja. Maciek bardzo ładnie powiedział, nie wiem, co więcej mogłabym powiedzieć, ale może powiem tak, że jak ktoś mówi, że jazzu nie lubi, to myśli, że jazzu po prostu nie zna. To nie jest muzyka, przy której się sprząta i gada, tylko do tej muzyki trzeba usiąść, trzeba poświęcić jej trochę czasu i uwagi. A dzisiejsze społeczeństwo zaczyna być skonstruowane tak i funkcjonuje tak, że tego czasu za bardzo powyżej dwudziestu sekund albo czasu trwającej rolki na Instagramie. Tego czasu po prostu nie ma, bo się nie chce. Zrobiliśmy się bardzo leniwi, jeśli chodzi o zainteresowania rzeczami bardziej ambitnymi, bardziej nieoczywistymi, niecodziennymi i nie tak prostymi. I myślę, że tutaj jest pies pogrzebany.
Tutaj tak troszeczkę dodam, że jednostką czasu stała się rolka, a nie sekunda czy minuta, a w jazzie tego nie ma. Jednak trzeba usiąść i spróbować go odczuć i otworzyć się na niego.
Tak, jak z każdą dobrą muzyką. No przecież z muzyką klasyczną też tak jest, że trzeba dać jej czas. Z poezją też tak jest.
Dokładnie, z każdą dobrą muzyką, prawda?
Tak.
E, także no po prostu to nie jest tak, że... Znaczy to może sobie lecieć gdzieś w tle, natomiast prawdziwe emocje i uczucia zaczynają się wtedy, kiedy zaczyna się to przeżywać.
Tak, a jak wy bezpośrednio czujecie się jako muzycy, twórcy, mając tak blisko publiczność? No bo to, to nie jest, powiedzmy w cudzysłowie, normalna sytuacja. Tak nawet jak gracie kameralne koncerty gdzieś w małych klubach, no to zawsze jest ten odcinek taki dzielący. A tutaj w zasadzie na nosie wszyscy są, tak, że oddechy czujemy wspólne.
Ale dla mnie to jest bardzo fajne, bo bardziej czuć to, co się dzieje w, w tych żywych organizmach, w tych ludziach, <laughs> którzy siedzą zaraz obok. I czasem są oczywiście też te subiektywne uczucia, no bo ktoś na przykład siedzi i taki jest cały w ogóle czoło zmarszczone, tak jak my teraz w dwójkę.
Tak się skupia.
Tak się skupia i ja czasami mam...
Albo mu się tak nie podoba.
I ja sobie czasem myślę na koncercie, on się...
A można wyjść na przykład, żeby powietrza złapać, tak żeby się przewietrzyć?
Kurczę, no właśnie z pierwszego rzędu to trochę ciężko. <laughs>
A jeszcze nam się nie zdarzyło, żeby ktoś wyszedł.
Tak, ale koncerty to też warto dodać, są bardzo kameralne. Ile osób maksymalnie gościcie w swoim salonie?
Chyba maks to był czterdzieści osób.
Tak, ale to jest taki maks, maks.
Że już tak
To już
To już, to już by...
szprotki w puszce.
jest z trzema filmowcami, z realizatorami, z produkcją, tak.
No, to było pod pięćdziesiąt. Z, z, z całą produkcją.
No, no, no. Ale to już było gwarno.
Ale to też całkiem nieźle, czyli ten salon wasz to pojemny jest.
Po prostu up, upychamy ludzi <laughs> na siłę.
Pojemny jest.
Dawaj jeszcze jednego tam z tyłu.
Dawaj jeszcze jedno krzesełko, taborecik.
Na, na, <clears throat> natomiast cała tak jakby idea jest też taka, że to nie tylko muzyka, to jest też spotkanie przed koncertem. <clears throat> Zapraszamy wszystkich, wszystkich do nas do ogrodu, tam czeka sernik, jakieś ciasteczko.
Ej, wspaniale.
E, tak, także staram, to może jest to poniekąd troszeczkę nasza działalność misyjna właśnie, żeby tych ludzi do jazzu przekonać, no a gdzie, gdzie człowiek czuje się najlepiej i najbardziej swobodnie, no chyba w domu, na jakimś takim neutralnym gruncie, bo jak idziemy do sali koncertowej filharmonii, to wiadomo, ubieramy się odświętnie, prawda, to trochę usztywnia człowieka. Natomiast tu się ubieramy, ale jednak jest to dom, gdzie widać, że, że, że jest kuchnia i, i kanapa stoi, tak.
Tutaj też się ubieramy. Że jest gospodyni,
Że jest gospodyni dokładnie. No, który sernik, sernik piecze przed każdym koncertem.
która sernik przygotowała.
No ostatnio Nie, pieczony, prawdziwy, z dobrym twarogiem.
Na zimno czy jaki?
Tak, tak jak ma być.
O!
Tak jak ma być.
Tak jak ma być, tak jak babcia nakazała.
Tak, to jest sernik przepisu mojej y, kochanej mamy Teresy, którą pozdrawiam. Y, I to jest sernik, który ja zawsze piekę i uważam, że to jest najlepszy sernik y, pod słońcem, bo to jest po prostu przepyszny na kakaowym spodzie.
I teraz fani sernika mówią, nie, to ja muszę ten sernik spróbować. To
Pozdrawiamy mamę Teresę.
Pozdrawiamy mamę Teresę, chociaż są dwa teamy sernikowe.
pozdrawiamy bardzo.
Jeden, jeden grubo zmielony, drugi trzy razy zmielony. Ja jestem ten drugi team, ale musi być pieczony.
Jeszcze jest na zimno i na ciepło chyba. Teamy, czy nie?
No to to pieczone jest w sumie, nie wiem czy na ciepło, ale jemy go na zimno, ale jest pieczony. Dobrze, mniejsza z tym.
Co za szczegół, właśnie. Najważniejsze, że sernik
Chciałam tylko po prostu powiedzieć...
Słuchajcie, sernik
będzie.
Chciałam tylko... Tak.
sernikiem, ogród ogrodem, ale ważną,
trzydziestego sierpnia o dziewiętnastej trzydzieści.
ważną częścią nadchodzącego Room in Bloom jest też to, że będą się warsztaty, bo to będzie nasza pierwsza edycja międzynarodowa. Na te warsztaty zapraszamy wszystkich, bo one są darmowe.
Ale poczekaj, poczekaj, bo to wyprzedzamy już w ogóle tak bardzo co, to, co się wydarzy, planetę.
Planetę.
No mi się tak sernik z warsztatami skojarzył.
Dobrze, to zanim, zanim warsztaty, to jeszcze musimy oczywiście powiedzieć, kto będzie waszym gościem specjalnym, bo to też jest, myślę, istota tego czwartego spotkania o dziewiętnastej trzydzieści. Powiedzcie, gdzie?
Spotykamy się u nas w domu na Rembertowie w Warszawie i zagramy z Matiasem Hemstock, Hemstockiem, islandzkim perkusistą. Zagramy z Birgiem, Birgirem Steinem Theodorsonem na kontrabasie.
I Igorem Zakusem z Kijowa.
I, i go, z Kijowa na gitarze basowej, tak. I koncert, to jest kolejna nowość, będzie podzielony na dwa sety. Pierwszy set będzie w trio polsko-islandzki, czyli ja i Islandczycy, Matias i Birgir, a drugi set już Maciek dołącza do nas i zamieniamy kontrabasistę na gitarzystę basowego.
Mhm.
Dobrze powiedziałam?
Bardzo dobrze.
A przy pianinie Katarzyna Pietrzko, a saksofon będzie trzymał pięknie Maciej Kądziela. Tak.
Dzierżył.
Dzierżył. Maciek, a spotkałeś się pewnie z takim stwierdzeniem, ach, jak ktoś tak słyszy, a saksofonista, och, saksofonista. To wspaniale, to taki piękny instrument.
Zgadzam się.
Że on wśród, przepraszam, tych instrumentów jazzowych, no ma takie specjalne miejsce, powiedziałabym.
No i najbardziej chyba z, z, z jazzem się...
Już jak saksofonista wchodzi na scenę, to a, tak.
Dziewczyny piszczą.
No i saksofon się tak bardzo z jazzem kojarzy chyba, prawda?
No już nie chciałam tego powiedzieć, no ale...
Jest to bardzo jazzowy instrument.
A dlaczego wybrałeś saksofon?
Może on mnie wybrał?
Tak, siedział pod, pod ścianą, powiedział, chodź, chodź Maciek.
Nie, to już, to już parę, parę tro, trochę czasu minęło i kilka lat już gram na tym instrumencie, natomiast to było dość naturalne dla mnie. Moja edukacja zaczęła się na fortepianie akurat w szkole pierwszego stopnia klasycznej i próbowałem innych instrumentów przez perkusję, gitarę basową, jakiś tam puzon nawet przez chwilę się pojawił, a jak pojawił...
Naprawdę?
Tak, był, bo miałem podejście, na szczęście.
No proszę bardzo, można być w radiu już tyle razy i dowiedzieć się czegoś nowego koledzy.
Szok.
Szok.
Tak, na szczęście to było bardzo krótki, chwilowy romans, bo nie wyobrażam sobie, żeby żyć jak puzonista, więc na szczęście...
A, przepraszam bardzo, a co jest takiego złego w życiu Tak, bo teraz wszyscy puzoniści podskoczyli na swoich siedzeniach i prowadząc
Przepraszamy wszystkich
Nie, nie,
Obruszyli się.
samochody.
nie, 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 nie. Ja nic nie mam do puzonistów i do tego instrumentu.
Tak. Biegnie wskoczył.
Jest to bardzo, bardzo piękny instrument, natomiast nie dla mnie.
Tak, Kasiu, a ty instrument, dlaczego wybrałaś akurat ten? Bo mogłabyś na przykład być perkusistką.
Ja w ogóle chciałam grać na saksofonie, jak szłam do gimnazjum, ale przez kolegę z klasy jednak tego nie zrobiłam.
Ty drygować też chciałaś, z tego co
A co, powie- a co powiedział?
Proszę?
pamiętam. Drygować też chciałaś.
Oj tak, to było marzenie z liceum, ale potem stwierdziłam, że na wstępnych trzeba mieć dużą wiedzę teoretyczną, a ja to z książkami na bakier zawsze nie za bardzo, zawsze bardziej granie i wychodzenie na scenę głównie.
A coś ten kolega powiedział, że tak zmieniłaś zdanie?
Nie powiedział, po prostu grał jak grał, no. Jezus, mam nadzieję, że nas teraz nie słucha.
Znaczy dobrze grał, tak?
No właśnie średnio.
Aha.
Strasznie tak, no bo na, na, na y, instrumentach dętych na początku trochę się, wiecie, no nie brzmi się za dobrze. Y, no, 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 a ja się nasłuchałam tych nagrań, a potem zobaczyłam, jak to wygląda w rzeczywistości na początku tego instrumentu.
No pierwsze dwa lata to jest męka. To dopiero po dwóch latach zaczyna się zabawa.
Tak pomyślałam sobie, chyba może jednak zostanę przy fortepianie. Ale jak już, y, jak już wróciliśmy do fortepianu, to ja zawsze opowiadam historyjkę. Jak miałam sześć lat, rozkładałam bajkę, siadałam przy kaloryferze, waliłam moimi rączkami w kaloryfer i śpiewałam bajkę. I przyjaciółka mojej mamy powiedziała, ty Teresa, może tak jakieś, nie wiem, lekcje pianina czy coś. No i tak w sumie zostało.
No i Teresa powiedziała, dobrze, dobrze, to, to no zapiszemy córkę.
Tak, tak, tak. Po pierwszej lekcji po prostu wyszłam ze strasznym płaczem.
I zapisali.
Wróciłam do domu, po dwóch godzinach przyszłam do mamy, pociągnęłam ją za spódnicę i mówię, mamo, a kiedy jeszcze pójdziemy do tej pani? Bo to była taka przeurocza, wspaniała, starsza pani profesor starszej daty, arystokratka, która uczyła w ogóle w Katowicach w szkole wyższej, bo ja w ogóle pochodzę z Bielska Białej, a ona się tam osiedliła na starość.
A, piękna tradycja jazzowa w Bielsku-Białej, festiwal.
Też, też, też.
Mm.
Tak, tak, tak. No, ale zaczęło się od klasyki.
Jazzem stoi.
Zaczęło się od klasyki, od Bacha.
Mhm.
Ona była wielką, wręcz fanatyczką Bacha.
To mówią, zacznij od Bacha.
<laughs>
Jak śpiewa klasyk.
Tak jest. No i tak to się zaczęło, że już w sumie przylepiłam się do tego fortepianu i tak już się odkleić nie mogę.
Tak. A czy Maciej Kądziela też ma taką uroczą historię założycielską?
Z założycielską...
W ogóle z muzyką. Że łapał, że łapał za spódnicę mamy albo
Yy, ja, po, ja pochodzę z... Może u mnie to tak romantycznie nie wyglądało, bo ja pochodzę z muzycznej rodziny, gdzie się grało i nic innego nie robiło, także to grali, śpiewali, także to nie miałem wyboru za bardzo.
wszyscy śpiewali zawsze. Ty też, Maciek, będziesz grał i śpiewał. Nie martw się, chłopie.
Biedoku. <laughs>
Piedoku, tak.
Już po prostu przyszłość twoja jest oczywista, więc tak by się nie zastanawiaj, nie trać czasu.
No i dobrze, przynajmniej trochę czasu zaoszczędziłem na wyborach życiowych.
Tak będzie. Dobrze. To teraz czas wejść w temat warsztatów. Co się będzie działo na tych warsztatach? Czy trzeba się jakoś zapisywać? Czy to jest tak, że wszyscy, którzy pojawią się jako ci, którzy będą odbiorcami tego wspaniałego wydarzenia artystycznego w sobotę o dziewiętnastej trzydzieści, też będą brać udział w warsztatach?
Yy, to jest tak, że jest jakiś E-mail, na który trzeba wysłać i się, wysłać maila i się zapisać. No to
Wszystko jest od dzisiaj na moim Facebooku. Tam jest
tak, trzeba śledzić
Czyli
informacja
nasze...
Katarzyna Pietrzko.
Kasia Pietrzko Music. I trzeba,
Trzeba śledzić
Oficjalny. Mhm.
jeśli ktoś jest zainteresowany uczestnictwem w warsztatach yy, i jest młodym adeptem sztuki jazzowej, muzycznej ogólnie, bo w sumie nie muszą na
muzycznej ogólnie chyba.
Czyli dla profesjonalistów.
warsztaty ze mną przychodzić. Yy, niekoniecznie, niekoniecznie.
Nie, te, te warsztaty będą dla wszystkich i wszyscy, wszyscy je będziemy prowadzić.
Dla początkujących również.
Będzie prowadziła je Kasia, będę prowadził je ja, będzie prowadził Matias, Birgir, Igor Zakus e, i jeszcze Gniewomir Tomczyk będzie e, prowadził...
Birgir, Matias, tak. Gniewomir Tomczyk.
Gniewomir będzie.
Tak, Gniewomir będzie prowadził warsztaty perkusyjne i te kursy, warsztaty...
Tak. I też będą, bo, przepraszam, czy ci Maćku wejdę w słowo, jeszcze będą warsztaty z wideo trzysta sześćdziesiąt stopni z Krzysztofem Bobrem.
Tak, także w, mo, może powiedzmy, że to całe wydarzenie, yy, czy cała idea Room in Bloom została rozszerzona o ten wątek międzynarodowy i warsztatowy yy, dzięki fundacji Adventure Music Plateaux i dzięki temu, że weszliśmy w współpracę, to to wszystko możemy tak fajnie rozszerzyć, a na warsztaty zapraszamy w piątek i w niedzielę, a koncert jest w sobotę. Wszystko w najbliższy weekend. Także będziemy mieli dużo fajnej pracy. Zapraszamy wszystkich, bo warsztaty są da- darmowe, tylko trzeba tam wysłać maila.
Ach, tak, czyli y, po środku jest koncert, a pomiędzy są warsztaty.
Dokładnie.
Tak, taki przekładaniec mamy.
Takie przekładanie jest dokładnie.
Y, czy to będzie stała sytuacja, że warsztaty będą częścią projektu Room in Bloom, o którym rozmawiamy?
Nie, bo ta edycja sierpniowa vol cztery jest, myślę, że wyjątkowa, tak, bo, bo, ma, bo na koniec lata mamy gości z zagranicy.
Jest wyjątkowa. Na koniec lata.
E, współpracujemy z, funda- z Fundacją Adventurous Plateaux, z Krzysztofem Bobrem, e, który umożliwia nam ściągnięcie też po prostu finansowo. No, nie ukrywajmy, że e, to są takie
No to są duże koszta. Dzięki fundacji możemy tutaj i dzięki tej współpracy możemy tutaj tak to fajnie, fajnie zrobić.
to aspekty dość istotne, prawda?
Natomiast mi się wydaje, że będziemy rozszerzać ideę Room in Bloom o różne inne aktywności. O tym powiemy wkrótce, ale oprócz warsztatów, kursów yy, będzie, będzie yy, Room in Bloom być może stanie się taką fajną platformą do rozwoju sztuk interdyscyplinarnych.
Tak.
Takie byłoby nasze marzenie w przyszłości.
Bardzo byśmy chcieli, no bo już była przecież wystawa u nas w domu, też obrazów świetnego grafika z Częstochowy Bartka Stypki i chcemy, że...
Tak, były obrazy. Mi się wydaje, że w listopadzie będą zdjęcia jednego z artystów, to dopiero będziemy przedstawiać. Także
Tak.
Mhm.
chcemy tutaj łączyć sztuki, zapraszać różnych artystów do nas, żebyśmy mogli grać muzykę, rozmawiać o sztuce i tak jakby inhalować się wszystkim tym, co jest wartościowe.
Ale to ładnie powiedziałeś, inhalować się.
Właśnie chciałam to samo powiedzieć, inhalować się sztuką, wow.
Tak, to tak.
My czytamy w swoich myślach dużo.
Czyli kultura, sztuka jako powietrze, czyli coś bardzo oczywistego. Taka perspektywa bardzo mi się podoba. A jeszcze taka y, dodatkowa informacja związana z waszym życiem artystycznym. Lecicie do Japonii reprezentować polski jazz w Japonii na Expo w Osace. Wspaniała sprawa. I będziecie grać czwartego września
Tak, w duecie Subsilento.
Tak jest, a później jeszcze inni artyści, między innymi e, Paulina Przybysz, nie Natalia. Paulina Przybysz będzie dziesiątego i trzynastego. Ale też Paulina, tak?
Będzie, te, będzie też koncert wszystkich artystów uczestniczących w tej misji muzycznej i będziemy grać suitę Nikoli Kołodziejczyka, którą specjalnie napisał na, z okazji tego wydarzenia.
Tak, to siódmego chyba września to będzie się działo.
Wspaniałe rzeczy. Tak.
Chyba tak.
Club Space czternaście. Tak coś mi się wydaje.
Tak.
To wspaniale.
Tak jest.
A jak wy się z tym czujecie, że jedziecie te, jako polska reprezentacja polskiego młodego jazzu do Osaki? To jest jednak gigantyczne wydarzenie Expo w Osace.
Samo to, że zostaliśmy wybrani do tego projektu yy, i możemy na drugim końcu świata na targach. Yy,
Światowa Wystawa Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć.
tak, to jest, to jest coś, to jest duża sprawa. To jest duża sprawa i myślę, że yy, po to się, po to się gra i po to się robi swoje rzeczy i pracuje się na swoje nazwisko i po to się wydaje te płyty i robi się rzeczy po swojemu, czyli prawdziwie, żeby co jakiś czas dostać taki telefon, żeby sobie pojechać, hej, chcesz jechać do Japonii, zagrasz swoją muzykę. To naprawdę jest coś wyjątkowego i wspaniałego.
Tylko tutaj dodam taką śmieszną anegdotkę, bo e, tydzień temu byłem w T V P Kultura na wywiadzie i tam zostałem zapytany tak trochę chyba podchwytliwie, dlaczego ten nasz polski jazz, jazz jest taki wyjątkowy, że jedzie, e, e, czy tam co wyróżnia polski jazz na tle jakichś innych. <laughs> A ja odpowiedziałem, <laughs> przepraszam, a że różnimy się tym, że ten polski w Europie jedzie do Osaki, a inne nie jadą.
Co odpowiedziałeś?
O kurka wodna.
No tak, tak, tak. Dobrze, no mamy wspaniałą tradycję jazzową. No co tu dużo gadać. To te...
I fajnie, że będziemy ją mogli pokazać w Japonii, która też stoi dobrą muzyką i kultura tego kraju.
I oni kochają polską kulturę też.
Tak, to jest ciekawe, że... Yy...
Kochają Marię Skłodowską-Curie.
O, i jeszcze kilka innych osób.
Ale Maria jest szczególnie w ich sercu głęboko osadzona. Już od podstawów, przepraszam, od inaczej. Dzieciaki czytają biografię Ewy. To jest w ogóle, to jest niesamowite. Podejrzewam, że nie czytają jej w szkole podstawowej, bo to za wcześnie, ale myślę, że taka świadomość naprawdę bardzo szeroka i to, to nie są żarty. Tej książki autorstwa Ewy, czyli córki Marii Skłodowskiej-Curie, bo to jest bestseller od wielu, wielu lat, jest naprawdę bardzo dobrze znany. I oni jak słyszą hasło Maria, no zresztą możecie przetestować.
Tak, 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 ja się z tym w Warszawie spotkałem, bo kiedyś napadła mnie grupa Japończyków na, na Nowym Świecie i pytali się o Muzeum Marii Curie Skłodowskiej i przyznam się szczerze, że nie umiałem odpowiedzieć, gdzie ono jest. Później, później oczywiście odrobiłem pracę domową.
Ale nie, pobi- nie pobili cię.
Natomiast nie pobili mnie, natomiast nie mogli się nadziwić, że jak ty, człowieku z Polski, nie wiesz takich rzeczy, ale o czym się jeszcze przekonałem po, właśnie wtedy, po krótkiej rozmowie, że Japończycy, co u nas jest poniekąd zatracane, mają ogromny szacunek do ludzi wybitnych.
Nie wiesz.
Do ludzi pasji i pracy.
Tak, a u nas to zanika, że jakoś tak jakby bohaterowie, jednostki wybitne są tak jakby bardzo, jest pacyfikacja następuje chyba takich rzeczy, że wszyscy chcemy się czuć wybitni, wszyscy chcemy być super na Instagramie i mieć lajki, a tam jednak ten szacunek do osób, które coś osiągnęły wybitnego, jest troszeczkę większy i mi się to podoba. Właśnie ten szacunek do, do, do czegoś innego, co jest, co jest mocne.
No tak, bo podkreśla ciężką pracę i wiedzę.
Bo nic za darmo w życiu nie przychodzi. Trzeba szanować ludzi, którzy ciężką pracą dochodzą do fajnych rzeczy.
No tak, ale to jest taka uniwersalna chyba prawda, dotycząca wielu dyscyplin życia, nie tylko sztuki.
Która
Akurat w przypadku Marii Skłodowskiej-Curie no, mamy obszar nauki, więc jeszcze trochę inaczej. Ale jesteśmy bardzo szczęśliwi i dumni, że to wy jedziecie między innymi reprezentować Polskę na Światowym Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć w Osace. Bardzo się cieszymy i jako Polskie Radio R D C podwójna duma, dlatego że jesteśmy no, częścią waszego projektu, czyli kameralnych koncertów jazzowych i bardzo nam miło, że możemy z wami realizować tę piękną misję, jak to ładnie powiedziałeś, inhalowania się i sztuką, i muzyką, i jazzem, i w ogóle wspaniałymi ludźmi.
inhalowania się kulturą. Tak tylko podpowiem, że R D C transmitowało nasz duet Subsilento jako pierwsze na koncercie Room in Bloom, a my z tym duetem właśnie drugi nasz koncert w duecie Subsilento pojedzie do, do Japonii.
No pięknie, to wszystko się cudownie składa. Zatem zapraszamy Państwa na najbliższą sobotę, by <laughs> tak, w warszawskim salonie najpierw zjeść sernik, później po,
W ogródku sernik, koncert w salonie.
a po, po koncercie oczywiście jest rozmowa na temat tego, co się wydarzyło, wymiana myśli i inhalowanie się dalej, prawda?
I przepisami na serniki.
Które rozdajesz skserowane.
O nie, to tak łatwo nie jest.
Nie? Tajemnica rodzinna. Dobrze, dziewiętnasta trzydzieści start koncertu. Jeśli chodzi o bilety, to też w komentarzu wydarzenia. Państwo jak wrzucą sobie Room in Bloom po angielsku, no to wyskoczy właściwa strona w mediach społecznościowych, która Państwa we właściwe kierunki przekieruje już, żeby wiedzieć co, jak, tak?
Musimy chyba przypomnieć, że dla słuchaczy R D C mamy dwie darmowe wejściówki, tylko muszą tu na jakiś e-mail napisać imię i nazwisko.
No dobrze, to proszę bardzo. Skoro słowo się rzekło, to beata kropka jewiarz małpa r d c kropka p l. Państwo piszecie. Kto chce zjeść serniczek i posłuchać wspaniałego jazzu najlepszych polskich młodych muzyków, czyli Katarzyna Pietrzko, Maciej Kądziela, Room in Bloom. Cudownie, a teraz będziemy, szanowni Państwo, słuchać właśnie waszej muzyki. To był trzeci koncert z udziałem zaproszonego muzyka pana Smoczyńskiego. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia.